No niestety zaszła noc, ale w nocy jest najlepszy czas, żeby nagrać poradnik o tym, gdzie szukać surowców, więc zaczynamy. Okej, tutaj w tym filmiku zajmę się takimi podstawowymi surowcami, jak na przykład tytan, ale będą też trochę cięższe, trudniejsze do zdobycia w późniejszej fazie gry, yy, więc zaczniemy od tytanu. Jak wiemy, tytan możemy znaleźć na dwa sposoby, w sumie na trzy, ale tak, po pierwsze szukamy czegoś takiego. Po pierwsze szukamy czegoś takiego i z to może nam wylecieć i miedź, i tytan. Tu wy-, wyleciała miedź, a tutaj tytan.
Is an essential component of all powered equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely and plausible.
I tutaj możemy znaleźć te dwa surowce. Oczywiście jeszcze tytan możemy znaleźć poprzez skanowanie, y, części, które mamy i, y, dzięki temu możemy znaleźć tytan. To po prostu zamieniamy na tytan, nie będę to podnosił, żeby po prostu zaoszczędzić miejsce.
Environmental
Kolejny surowiec, jaki jest nam potrzebny, wypada z wychodni piaskowca. Jest to na przykład między innymi złoto, srebro. I tak, tu jeszcze nie wchodzimy, tam potem będziemy wchodzić. I coś takiego możemy znaleźć na terenie tych czerwonej trawy, że tak to nazwę. I drugie miejsce to jest, to jest na, w lesie wodorostów. Niestety słabo widać, o, już chyba dzień wchodzi. Trzeba po prostu poszukać. One też się dobrze kryją i często się mogą mylić z wychodnią wapienia. I sobie popłyniemy jeszcze tutaj, tutaj, tutaj i znajdziemy sobie srebro albo po prostu to, mm, to pia-, tego piaskowca.
Life on this planet grows in
Okej, tak jak widzicie, znalazłem tutaj w lesie wodorostów i wyleciał ołów i jeszcze srebro. Czyli to są trzy rzeczy, które wylatują po prostu z tego.
unusual based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
O, zapomniałem, przyznam się szczerze, bo jest nam potrzebny naprawdę w niewielkich ilościach do gry, więc rzadko go używałem. Wpływamy teraz do biomu grzybków. Jest to dosyć niebezpieczny biom, więc trzeba na niego uważać i to jest też taki trochę labirynt, więc jak wpłyniecie, to możecie mieć problem z wypłynięciem. I zobaczcie, co to jest. Mamy grzybka, a w tym grzybku jest wąż, który chce nas zaatakować. A tam dalej nie wchodzimy, nie płyniemy. Może, może nie każdy widział, o co chodzi, bo na tamten, na tamtą część będzie poświęcony trochę inny odcinek. O. I w tej chwili podpływamy sobie tutaj, tutaj sobie podpływamy. O, i mamy pierwszą rzecz, którą, której szukałem. I mamy tutaj wychodną łupku.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
I z niej wylatuje na przykład diament.
Passing two hundred meters.
Diament też możemy znaleźć na wyspie, ale nie chcę tam płynąć, bo to się wiąże z lekkimi spoilerami.
Oxygen efficiency greatly decreased. Remember that materials you gather are the property of the Altair Corporation.
O. I z niej te, tutaj możemy też znaleźć lit,
You will be liable to reimburse the full market price.
który też jest na wyspie między innymi.
Your current bill Stands at three million credits.
Ale to nie wszystko, co tu możemy znaleźć.
The conditions in this cave support a microcosm of unique, possibly predatory life forms.
To nie wszystko. Bo tu są jeszcze, jest tutaj jeszcze ukryte wiele innych rzeczy, które zaraz postaram się znaleźć.
Detecting an artificial structure somewhere in the region.
O, znalazłem tą rzecz, tylko tu dosyć hałasują. Tutaj możemy jeszcze znaleźć magnetyt. I tutaj dużo jest magnetytu, więc możecie sobie przyjść i się nie martwić o to, że wam się skończy. Okej. Jesteśmy teraz na takim śmiesznym biomie stalaktytów i stalagmitów. I tutaj możemy na przykład znaleźć rubin. O, rubin możemy znaleźć. I możemy znaleźć lit oraz kwarc. Kwarc możemy znaleźć praktycznie wszędzie, więc tutaj też warto to dopowiedzieć. Ogólnie uranit jest potrzebną wam kolejną rzeczą. I znajdziecie go w takiej postaci. W takiej postaci go znajdziecie pod wyspą. Pod, pod pływającymi wyspami i pod wyspą. I tego tutaj trochę jest, takich kostek, a z takich kostek tego uranitu będzie sporo. Jesteśmy jednak te czterysta metrów pod ziemią, więc tutaj jest potrzebny cyklop. Jest potrzebny cyklop i strój Prima, żeby móc to wiercić. I wydaje mi się, że z tych wszystkich tutaj takich surowców najbardziej potrzebnych, które zdobywamy dzięki podniesieniu, w sensie kopalnym i tak dalej, to, to będzie na wszystko. Jak widzicie, tych wysp tutaj trochę jest. Tutaj podobno też można znaleźć, tylko ile tu w tym prawdy jest, to ja nie mam zielonego pojęcia. A w tej chwili znajdujemy się, tutaj wypływam, w tej chwili miało być obok wyspy. Wow. Miało być obok wyspy, jesteśmy no, trochę przed wyspą, ale to się ciągnie długo, długo aż do wyspy. Trochę przepłynąłem, powiem szczerze. Więc yy, mam nadzieję, że ten materiał się spodobał. Czekaj, nie będę tak pływał, bo nie będziecie mnie słyszeć. Mam nadzieję, że ten materiał się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę. Mam już pomysł na kolejny odcinek, ale jak chcecie, też piszcie, o czym może być. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. No i cześć.